Siemaneczko, ja jestem Agentix, a dziś będziemy robili coś bardzo, ale to bardzo nietypowego, czego wcześniej jeszcze nie robiłem. Będziemy próbowali okraść Abrę. Wiem, że to jest po prostu nielegalne, ale wiem, że on ma też dużo tutaj pieniędzy na serwerze, no co może mi się tu przydać akurat, bo w sumie, no, jak ostatnio kupował sobie najdroższy samochód tutaj, to serio chyba może mieć tego sporo, więc możemy tam chyba się udać i zobaczyć, czy on tam rzeczywiście coś ma. No i zobaczymy, bo on chyba teraz w ogóle w domku nie jest. Nie wiem, co on robi, zobaczymy. Jeżeli nie jest w domku, no to możemy go chyba tutaj okraść trochę, więc my tam lecimy, tylko wow, w ogóle tu jakieś szkielety chodzą. Dobra, to nie jest teraz ważne. Lecimy do jego domku, jesteśmy już tu blisko w sumie, więc ja tu już podchodzę i powinniśmy chyba iść bardziej na shifcie. Ej, kurde, on tam jest. Ale czekajcie, czekajcie, czy on nie śpi tu przypadkiem? Dobra. Ej, drzwi są otwarte. Lol, on nie zamknął drzwi. Dobra, wchodzę tutaj, wchodzę po cichu i zobaczmy, co on w ogóle tu kombinuje. Ej, on śpi! Lol, lol, on tutaj śpi sobie. Dobra, no to mamy teraz chyba wolne po prostu, żeby coś zobaczyć. Tu nic takiego specjalnego nie ma. Tu też nic jakoś specjalnego nie ma. Tu też nic takiego specjalnego nie ma. Tu tak samo, kurde, wiecie co? Mam teraz takiego deala. W ogóle, że jeżeli ktoś napisze w komentarzu włamanie, no to ja mu przypnę serduszko, ale jest jeden warunek. Gościu, musisz subskrybować ten kanał, bo ja to będę serio sprawdzał, więc no chyba się opłaca. I kurde, on tu ma złoto, on tu ma tego sporo całkiem. Dobra, to ja może to wezmę. Cyk. O kurde, o kurde. Ej, on chyba wstał. O kurde.
Fuck.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Ej, on tu idzie. Ej, wiecie co? Ja muszę chyba iść na dół bardziej, bo on jak się skapnie, że ja tutaj jestem.
Nie no kura, bez jaj. Nie chcę cię tu widzieć.
Aha. Ej, co on robi?
Dlaczego jesteś na dachu?
Dobra, wiecie co?
Ej nie no, ale serio, no <laughs> bez jaj na dachu.
Co on robi?
<laughs> Co ty tam robisz?
Co on robi? Ej, nie.
Nie mam pojęcia. A czekaj, może...
Dobra, musimy wyjść.
Co?
Ej, co on tam robi?
Jeszcze nie jest rano? Yeah, dobra, no to lecimy w kimę, co nie?
Ej, on tutaj jest, on tutaj jest. Ej, jak on mnie znajdzie, to będzie masakra.
Lecimy w kimę? Dobra, myślę, że lecimy w kimę, słuchajcie, czemu nie?
Ej, on tu idzie, idzie, idzie. Dobra, mnie nie widzi. Okej, dobra, przechodzę sobie. Ej, idziemy dalej patrzeć. On poszedł teraz spać, więc mam znowu wolne. Ej, tu ma jeszcze więcej wszystkiego. Dobra. W ogóle zobaczmy, co ma na górze, bo raczej bliżej siebie trzyma jakieś lepsze rzeczy. Tylko kurde, muszę iść na shifcie, bo jak on się zorientuje, że ja tu wbiłem, to będzie masakra. Dobra. Tu nic nie ma jakiegoś. Serio, nie ma nic przy sobie tutaj? O ja cię. Ej, nie, myślałem, że ja tu znajdę jakieś lepsze rzeczy, a tu nic nie widzę. Dobra, idziemy na dół jeszcze zobaczyć. Do magazynu chyba w ogóle Abry tutaj jakiegoś, czy nie wiem, co on tam w sobie ma. Dobra, wbijamy tu. Tu jest jedno złoto, dobra, jedno złoto już mu niech zostawimy, niech mu będzie, ale... Ej, serio, tu nic więcej nie ma?
Nie, tu się też... Ej, co to jest za miejsce? Co to jest za miejsce? Ej, ej, nie, on znowu chodzi.
Która jest? Która jest? Burek. To mnie budzisz.
Dobra, ej.
Ej, ty chodzisz tak po domu. No bo kurde, ktoś chodzi po domu. I serio, mnie budzi.
O kurde, on się zorientował, że chodzę po domu. Ej, teraz mamy jakąś masakrę.
Ale ej.
Ej, mamy masakrę.
Nie tam, przecież nic nie ma. Wszystko i tak mam przecież schowane w skrzynkach przed domem, więc spoko, Burek. Chyba... Albo wiesz co, może ty nie siedź, jakby był złodziej, to weź po prostu go pogryź, ale nie mów mu, że mam wszystko przed domem, bo będzie przypał.
Ej.
No i w sklepie, nie?
Ej, lol. On właśnie powiedział, że wszystko ma przed domem, więc możemy...
Więc no. No, to Burek, ty jak coś już nie siedzisz, jakby coś, to po prostu krzycz, okej?
O jacie. O jacie. O jacie.
No, elo.
Ej, serio tutaj lipa by było, bo Abra tutaj chodzi. Dobra. Idę dalej, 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 dalej. O kurde, jego piesek tu chodzi. Ej, ej, lol, on... Dobra, dobra, wychodzimy teraz szybko. Ej, lol, co to było? Serio, nie ogarniam sam, ale jak widzieliście, właśnie byliśmy w domu Abry. Mamy jego 300 złota w zasadzie, więc to jest całkiem sporo. On chyba sobie nadal śpi, ale powiedział bardzo ważną rzecz, że ma wszystko przed domem. Ej, serio, on tu ma jakieś fajne rzeczy przed... Lol, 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 serio, on tutaj ma tyle fajnych rzeczy. To zobaczmy, co on tu jeszcze ma więcej. Cyk, cyk. Ej, gdybyśmy my to mu wszystko mieli zabrać, to byłbym już na 100% najbogatszy, ale wejdźmy jeszcze do jego domu. Okej, dobra. Ej, ten piesek mnie chyba widzi, co nie? Ej, nie, dobra. Czy on serio mnie nie widzi? Ja sobie przejdę obok niego tak po prostu. Lol. Oh no. Ej, on właśnie chyba coś kombinuje? Nie. Dobra, jesteśmy na górze. Lol, zobaczmy, czy Abra sobie dośpi w ogóle. On nadal śpi, dobra. Dobra, więc idę na dół teraz i zobaczę, co tu jeszcze więcej możemy mu Ej, co się...
Ej, co to za kroki były?
O kurde, o kurde, o kurde.
Burek, to ty? Ej, słyszałem kroki, ewidentnie słyszałem kroki. Jakieś fantomy tutaj jeszcze słyszę.
Oh no.
A i lisy. A u lisów chyba się nic... Ej, Burek, Burek.
Ej, ej, lol, on mnie prawie przyłapał tutaj.
Ej, słyszę, że szczekasz, ale pokaż mi, coś mi tutaj śmierdzi.
On mnie tu praktycznie... Ej, ej, lol, on...
Coś mi tutaj śmierdzi, tobie też?
Ej, nie, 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 on tutaj idzie.
To otwarte drzwi?
On tutaj idzie. Co ja mam zrobić?
Dlaczego miałyby być otwarte drzwi?
Ej, nie, chowam się, chowam się.
Tutaj były zawsze otwarte.
O, ja cię, dobra, chyba się udało mi...
Burek! Burek, siad i powiedz mi, co jest grane.
Dobra, ej, co się dzieje?
Powiedz mi, co jest grane. Te drzwi nie były otwarte.
Ej, muszę być chyba cicho.
Te drzwi nie były otwarte. No i co ty na to? No dobra, no zjedz sobie. No spoko, no zjedz sobie. Ale no wracaj, jesteś psem bojowym.
Dobra, ja chyba stąd muszę uciekać. Ej, ej, co, ej, czekaj, czekaj, nic, nic, nic.
Co? Co ty tutaj robisz? Co ty tutaj robisz?
Przechodzę, przechodzę sobie. Przechodzę sobie.
Co ty tutaj... Co to jest? Czemu rozkopałeś mi dom?
Nic nie chciałem zrobić, serio, serio.
Czemu w nocy, stary? Widzisz, która jest godzina?
No tak, tak, tak.
Jest czwarta. Nie, chyba trzecia.
Dobra, wiesz co, ja chyba muszę iść ogółem, co nie?
Nie, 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 stary. Co? Ej, słyszałem kroki po domu. Słyszałem kroki po domu.
Ja muszę iść, co nie? Dobra?
Nie, jak dla mnie coś ukradłeś. Jak dla mnie coś ukradłeś.
Dobra, dobra, nie, wiejemy mu, wiejemy mu. Ej, lol, dobra.
Ziom, ziom, nie, wracaj, wracaj, bo będzie więzienie.
Ej. Ej, lol.
Będzie więzienie, gościu.
Ej, nie, nie, dobra, uciekamy stąd, bo on mnie teraz goni. Jaka jest masakra. On...
Dobra, chyba się uda mi nawet uciec.
Radzę ci się przyznać do wszystkiego, co zrobiłeś, bo inaczej będzie więzienie.
O kurde. O kurde.
Gościu, wracaj tu. Wracaj tu. O kurczę, tam coś chyba wybuchło. Dobra, przyznawaj się, co zrobiłeś, co zabrałeś.
No.
Ja wiem, że coś zabrałeś, bo słyszałem kroki.
<laughs> Wziąłem twoje 3 staki złota, bo tak serio wziąłem.
Co jeszcze?
No i w sumie to tyle.
Co jeszcze?
Serio, nic więcej.
Typie, ja ci powiem tak. Zamiast pójść do mojego banku i normalnie wziąć pożyczkę, to ty bierzesz ode mnie 3 staki złota, kiedy ja u ciebie kupiłem samochód za 15, stary, 15 staków.
No.
15.
Myślałem, że masz więcej po prostu.
Ziom, 15 staków ci dałem
No chciałem jakieś 20 tobie zabrać, ale patrzę, że nie miałeś w sumie więcej.
i ty narażasz się na trafienie do więzienia.
No.
Jakby za trzy... Nie, stary, to jest głupota. Co ty w ogóle zrobiłeś?
Ej, nie, nie.
A ty nie jesteś pijany, stary?
No nie, co ty? Ej, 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 weź, bo ja zginę, gościu, gościu.
Dla 3 staków złota pójdziesz do pierdla. Rozumiesz to? A dostałeś wczoraj 15.
Nie, no nie ma co? Mam iść do więzienia? No bez jaj.
Jeszcze, stary, wczoraj, jeszcze poprzedniego Minecraftowego dnia dostałeś, stary, 15 staków. I teraz... Nie, ale ty na pewno nie jesteś, stary, pijany?
No nie, co ty?
No to co jest grane, ziom?
No,
Nie, no to jak dla mnie idziesz do więzienia, stary, bo jakby ja, nawet jak bardzo cię lubię, no to stary, jeśli nie pójdziesz teraz do więzienia...
no ale nie, no nie. No, możemy się dogadać, zobacz, masz tak złota i możemy...
Nie, po pierwsze oddaj wszystko co zabrałeś.
No, dobra, to jest wszystko, serio, naprawdę to jest wszystko.
Myślę, że nie, bo tutaj nie ma nawet pełnego staka.
No, ale serio, to jest wszyściuteńko, nie mam nic więcej, co jest twoje. No, mogę ci jeszcze oddać, choć nie, tego ci nie mogę akurat oddać, bo to jest dosyć zbyt dobra rzecz.
A co to było? Co to było?
Ale to jest akurat już moja rzecz, gościu, zobacz. Mogę ci tylko pokazać, ale to jest moje, serio.
No. O kurde. <laughs> No to co, idę po samochód.
Ej, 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 ej.
Albo dasz mi samochód, albo idziesz do pierdla, elo.
No nie, no nie ma szans, to jest... Wolę iść do pierdla.
Typie, powiem ci tak, jeśli nie pójdziesz teraz do więzienia, to po prostu się nie nauczysz na przyszłość i za 2 dni znowu wrócisz.
Ej.
Znowu wrócisz za 2 dni.
W sumie, dobra, mogę iść, tylko poczekaj.
No, więc jak dla mnie, stary, idziesz do więzienia.
Dobra, dobra. Ale co ty kombinujesz?
No.
No, ja tam mogę iść, to jest serio. No, okej.
Ale czy masz pieniądze, żeby wykupić droższą celę?
No mam, normalnie będę mógł ci zapłacić za to.
Jak dla mnie, jako że to jest kradzież tylko 3 staków złota. Jaka jest pewność, że to są wszystkie... No, kurczę, no nie mam pewności, że to jest wszystko, stary. Nie mam pewności. I co teraz?
No nie wiem sam, ale serio, ja mogę pójść sobie, posiedzę i pójdę w sumie, <laughs> elo.
No dobra, okej, to zrobimy tak. Myślę, że na 3 dni, jako że są 3 staki, wszystko wkładasz tutaj.
Mhm. Ej, ale tak wszystko, no nie, no i kurde, no samochód mam.
Wszystko, wszystko. Jedzenie ci dam.
Włóż samochód, włóż.
Nie no.
Wszystko wkładasz, stary, wszystko, wszystko, wszystko. Nawet grzyba mi z domu zabrałeś, no wiesz co?
<laughs> No co? Ale mogę sobie mieć jedzenie, co nie?
No typie, no nie żartuj sobie.
No weź już zjedz.
Jedzenie, nie, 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 ja ci jedzenie dam, ja ci jedzenie dam.
No nie wierzę, no. Jak to? To dobre chociaż. Nie wierzę.
Dobra, to teraz tak, nie zapłaciłeś za lepszą celę, więc idziesz do beznadziejnej, chodź.
I co? Nie, nie ma szans. Nie ma.
No, za mną, za mną.
Ale jak to? Do beznadziejnej jakiejś.
Tutaj wchodzimy.
No nie, to jest przesada. Nie ma szans, żebym ja tu poszedł.
Tutaj. No ale nie zapłaciłeś za lepszą.
No to poczekaj, to mogę pójść po pieniądze.
Dobra, no to pójdę z tobą, ale nie zabierasz itemów ze sobą. Nie zabierasz.
Dobra, dobra.
No, ja będę cię śledził i pamiętaj, że mam dobry mieczyk.
<clears throat> Ej, ale weź mnie nie bij, bo ja serio mogę zginąć teraz.
No, więc lepiej nie uciekaj. Nie cwaniakuj, to przeżyjesz.
Okej, okej.
No dobrze, ja za tobą pójdę.
Ej, serio jest jakaś lipa, bo jest, może nawet spróbuję uciec, tylko nie wiem, czy to mi się uda. Ej, dobra, dobra. Gościu, idziesz tutaj? Weź daj coś do jedzenia, bo ja teraz nie w ogóle jestem zbyt głodny, serio.
No dobra, mogę ci coś dać, ale dawaj szybciej to złoto, bo do więzienia... Stary, pół dnia już minęło, no.
No dobra, dobra, no to idziemy do mnie. No musimy do mnie pójść, bo ja tam mam jedzenie.
Nie, bo naprawdę, jakby... Wiesz co, nie spodziewałem, ja wiedziałem, stary, że Elvisoo, czy że Maciek coś tam zabiera, ale że ty, kiedy ty dostałeś, stary, tyle hajsu ode mnie, od każdego dostajesz tyle, stary, siana i jeszcze chciałeś mi 3 staki zabrać.
Zawsze chcę mieć więcej, no czemu miałbym nie mieć więcej?
No mniej, tylko zarób, a nie ukradnij, no typie, co jest?
Gościu.
Ej, nie, serio, jakby no... Wiesz, bo jeszcze żebyś zabrał 30 staków, spoko, ale...
No właśnie ja liczyłem, że ty tyle masz, a patrzyłem, a ty w domku w zasadzie nic nie miałeś.
Nie, dobra, nie, stary, ty naprawdę, ale ty, najlepsze jest to, że ty nie czujesz skruchy.
No.
Na 5 dni idziesz do więzienia, stary, na 5 dni.
No. Co? Nie, nie, no.
Tak, bo chciałem ci dać 3 dni jako, że no wiesz, no spoko, zdarzyło się. Pod wpływem emocji czy impulsu. Ale jak ty jesteś pewny, że ty byś to powtórzył, no to kurde. No to stary. No dawaj, dawaj. Co, nagle pieniążków się nie ma?
Poczekaj, poczekaj. Masz jakiś kilof tak, żeby na chwilę wziąć?
Nie mogę ci go dać.
Dobra, to chodź tutaj. Ile ci potrzeba?
No, a jaką cenę byś chciał? Tą naj, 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 naj?
Tak. To naj, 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 naj.
No to na 5 dni to będzie 30 złota.
Zapraszam.
No. Aha, mam z tego zabrać.
Tak, dokładnie. Musisz weź tyle, ile tam potrzeba z tego.
No dobra, to wezmę te 27, niech będzie 27, jesteśmy kwita.
Okej, okej. Dobra, no to tam mam...
No.
To chodź ze mną do tej celi, już tam mogę pójść. Lol, no serio, ale mi się nie chce w sumie. I tak stamtąd ucieknę, elo.
Dobra, nie będzie uciekania żadnego, rozumiesz to?
<laughs>
Nie będzie uciekania.
Będziesz tam siedział i będziesz żałował tego, co zrobiłeś.
Dobra, ale wiesz co, i teraz... Dobra, myślałem, że już zginę tutaj, to byłoby masakra, bo nie wiem w sumie, gdzie bym się zespałnił.
Nie, naprawdę, jakby kurczę, jest mi strasznie przykro, bo mogłeś przyjść, mogłeś po pożyczkę pójść, jeśli chciałeś naprawdę hajs, mogłeś zrobić dużo rzeczy, a ty stwierdziłeś, że sobie po prostu kradnę i będzie fajnie.
No ale serio się zdziwiłem, bo jak kupujesz samochód za 14 staków złota, czy 15 nawet, no to...
15.
A właśnie, poczekaj, poczekaj.
No.
O, mam borówki i widzisz, i sobie zjem borówki.
Co tu robi?
Sam zdobyłem je.
No to sobie... No dobra, idź, jazda, jazda, bo tu cały dzień minie, zanim ty do pierza pójdziesz, no.
No, <laughs> elo. W ogóle zobacz, jakie fajne kwiatki tu są.
No fajny, fajny sunflower.
No, fajne są, co nie?
Dobra, idziesz szybciej, czy mam cię tutaj...
A mogę sobie takiego wziąć?
Nie, to jest własność Elvisa.
No ale jak to nie?
No, idziemy dalej, idziemy, jazda.
Aha. Dobra, dobra, no to... O, w ogóle zobaczmy, co tam się dzieje. Codziennie.
O, tak, no to są fajne rzeczy do przeczytania, to na pewno.
Aha. Okej. Okej, tablica ogłoszeń, spoko.
Tutaj możesz wywiesić ogłoszenie, jeśli jakieś masz.
O, ale fajny domek tutaj jest. Co tu jest jeszcze?
Dobra, wracaj, idzie, dobra, typie, bo zaraz naprawdę będzie nieprzyjemnie.
O, ej, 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 ale weź serio, ja mam za mało HP, żeby mnie bić tu.
No to jazda do więzienia.
Poczekaj, wezmę sobie jeszcze borówek trochę, bo głodny jestem.
Jazda. No jazda, jazda, jazda.
No dobra, poczekaj, a mogę na chwilę jeszcze coś zobaczyć u siebie w domku?
Nie, nie możesz.
No, jak to nie?
Nie możesz. No typie, ty chciałeś mnie okraść.
Dobra.
Nie no, ale grzyba to zostawiaj. No.
No dobra, dobra, no to idziemy tam.
Dobra, idziemy, bo naprawdę, stary, już nie mam cierpliwości do ciebie.
Mhm.
Naprawdę nie mam do ciebie cierpliwości.
Okej, okej. O, a tu jest też taki domek fajny, lol.
Ale to nie jest domek dla ciebie, to nie jest twoja cela.
Elo. Zobacz, tu jest napisane elo.
No to powiesz elo w więzieniu. Typie, nie, jak będziesz tak przedłużać, to pójdziesz na tydzień.
A ja przedłużam niby?
No.
No co ty gadasz?
Dobra, idziemy do paki. Raz, dwa. No.
Okej, okej.
Wchodzisz tam, idziemy do tej luksusowej celi, niech ci będzie. Wejdziemy sobie tam.
A mogę, to czekaj, do której w końcu?
No,
Do która jest ta luksusowa?
no będziesz mógł wybrać jedną albo drugą. Chodź tutaj za mną, to ci pokażę.
Okej, dobra, dobra.
O.
Wow, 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 co tu się w ogóle wydarzyło?
Pozmieniało się trochę, co? Żebyś nie uciekł właśnie, rzezimieszku. Patrz, albo wybierasz sobie tą, albo wybierasz sobie tą. Którą wolisz?
Poczekaj, mogę sobie wejść do... Dobra, tom, bo tu drzwi nie ma w sumie. Poczekaj.
Ale wiesz, że już są.
Dobra, nieważne. To chcę do tamtej, do tamtej wolę. O, bo tu...
No dobra, to musisz mi oddać drzwi.
Ej, ale co to jest? To jest luksusowa cela? Tutaj dirt jest jakiś?
No tak wyszło, oddaj drzwi, oddaj drzwi.
A, no dobra, masz. Ale chcę jedzenie w zamian.
No dobra, daję ci tutaj jedzenie.
Okej.
Zamykam cię tutaj, cyk. No i stary, jesteś bez wyjścia teraz. No sorry, ale takie życie.
Możesz sobie tego dirta skopać jako twoje zajęcie.
Okej, okej.
Specjalnie zabraliśmy stąd crafting table, żebyś nie miał możliwości tutaj niczego zrobienia.
Dobra, dobra.
Rozumiesz to?
A co tu jest?
Nie ma w ogóle...
Coś...
Chociaż czekaj, tak mi się wydaje, że powinienem dać ci jakiś tutaj crafting table.
Okej, przepraszam, nie chciałem.
Kurczę. Sam nie wiem, jak myślisz? Dać ci coś, czy nie?
Nie, no nie musisz. Ja tu sobie, o zobacz, popodciągam się na tym. Możesz iść.
No dobra, no to ja pana zostawiam.
Ja sobie Kurde, spać nie mogę.
Widzimy się za 5 dni. Stary, widzimy się za 5 dni, bo naprawdę, no ja nie będę się tak bawił.
Okej.
Jak ty chcesz mnie okradać, no to elo. Essa.
Dobra, on chyba już poszedł tutaj. Widzieliście sami chyba, co mam tutaj w EQ. Mam kilof diaksowy, który mi się udało jeszcze z domku ukraść. Na początku myślałem, że wezmę sobie tylko taki tutaj drewniany, ale zobaczyłem, że mam diaksowy, no to trochę oczywiste, że sobie taki wezmę. No i my możemy w sumie już stąd wyjść, tylko nie wiem, czy Abra tutaj nie będzie po prostu kontrolować. Kurde, dobra. I wiecie co? Ja pamiętam jedną rzecz. Tak, to się zgadza, to się zgadza. O jacie, mamy tutaj rzeczy, bo kiedyś jak ulepszaliśmy więzienie z Abrą, to zrobiliśmy, że tu będzie po prostu, jakby to powiedzieć, będziemy tutaj sobie mieli jakieś rzeczy takie ukryte, żeby wyjść, tylko żebyśmy my to wiedzieli. I nie wiem, czy on o tym już nie zapomniał przypadkiem, bo dał mi celę, w której to wszystko jest. Serio. Dobra. Tylko pod którym klockiem to było? Musimy to sprawdzić. Tylko, kurde, nie mogę zbyt zobaczyć, jak tam Abra chodzi. Czy on tutaj podchodzi jakoś, czy on sobie poszedł i serio za te 5 dni wróci? Nie wiem sam, nie wiem. Dobra, możemy coś pokombinować tutaj. Może ten klocek to był? Ej, serio? Nie ten, kurde, ej, który to mógł być klocek? Ten może? Nie ten, może o ten to był? I musimy spróbować, bo za którymś razem raczej nam się uda stąd wyjść, ale... Nie wiem. Poczekajcie, widzę Abrę, chyba idzie tutaj. Dobra, szybko zobaczmy jeszcze o tutaj klocek. Ej, nie, żaden z tych. Kurde, ej, teraz już nie wiem sam, którędy powinienem stąd wyjechać, bo obsa będzie się dosyć długo kopało. Dobra, on tu idzie. Teraz musimy być cicho i spokojnie. Okej. Dobra, jest już tu Abra, więc ja będę cicho. Halo, halo, o co chodzi? Co on robi tutaj w ogóle? Nie wiem sam. Nie wiem sam, co on tutaj robi. Nic nie chce jakoś ode mnie, spoko.
No dobra, okej, myślałem, że tutaj się wyłamiesz i będziesz przepraszać za to, że chciałeś mnie okraść, ale dobra, w każdym razie pewnie jesteś taki cwaniak, że pamiętasz, jak przerabialiśmy to więzienie i zostawiliśmy po jednej kratce, co?
No tak, tak.
Chciałeś już sobie wyjść. I co? I nagle nie ma tej krateczki pustej, co? Nagle, o, chyba jesteś skazany na to, żeby zostać tutaj jednak przez prawie tydzień, no.
Ej, nie, no bez przesady. Tydzień. A nie da się krócej.
Więc co? Nie, nie no, 5 dni, no w sumie masz 5 dni.
Dobra, dobra, no to spoko, to ja sobie tu zostanę.
Dobra, elo.
Elo. Elo, oczywiście, że nie zostanę. Ja tu za chwilę wychodzę.
Czyli Abra jednak trzeba rozkopać po prostu obsa. Dobra, no to sobie to rozkopiemy i stąd wyjdziemy. Tylko czy nam się to uda? Jak to zrobić, żeby śladów nie zostawić? Ej, dobra, już wiem jak, bo tutaj przez wyjście główne byłoby głupim sposobem, żeby wyjść, ale jak tutaj są kraty... Mam 5 dirta, dobra, mam pomysł. Chyba możemy tak to zrobić, tylko żeby tutaj Abra przypadkiem nie poszedł. Okej. Ej, tu jest dużo wieśniaków, jak oni by nas wygadali, to byłaby masakra. Ale wychodzimy i nie pozostawiamy po sobie żadnych śladów. Ja już wam pokażę, jak wam to zrobię. Cyk. Okej, tutaj przeskakujemy na to. O, w taki sposób właśnie. I teraz możemy uciec w ogóle nic nie robiąc. Lol, dobra, chyba przeżyję już taki spadek. Okej. Abra mnie raczej nie widzi. Ja stąd zwiewam. Ja sobie muszę jeszcze po moje itemki podejść, tylko to trzeba będzie jakoś naokoło to zrobić. Czy on już tam idzie? Jak on się zorientuje, że mi nie ma, będzie raczej wkurzony. Ej, on tu ciągle stoi. Oh no. Przecież ja nie mam szansy tam przejść nawet. Dobra, idę się skradam jakoś teraz bardziej. Cyk, cyk, cyk. To są moje itemy. Biorę to wszystko, co jest moje i stąd zaczynamy zwiewać. Kurde, to jest też chyba moje, co nie? Ej, on tam jest, on tam jest, ja się chowam. O kurde, i teraz było blisko do tego, żeby mnie zauważył w ogóle. Czy on tam nadal jest jakoś? Ej, nie wiem sam, bo teraz już mam takie zdziwienie, czy on tutaj nie chodzi w okolicy. Okej, dobra. Nic chyba więcej nie jest, co jest tutaj warte po prostu tego, żeby brać, więc ja stąd zwiewam. I mnie po prostu ciekawi, jak Abra na to zareaguje, że mnie nie będzie, bo to będzie przekomiczne, serio. O ja cię.
Co?
Ej, nie, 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 nie gadajcie, że ja przebiegłem tędy.
No.
Muszę zwiewać.
Co ty tutaj robisz? Nie, dobra, wracaj, bo za samą ucieczkę już jesteś na 7 dni.
Nie, nie ma szans, idę stąd.
Jeśli będziesz dalej uciekać, na 2 tygodnie pójdziesz.
<laughs> Nie no, ja sobie uciekam, serio, serio.
Na 2 tygodnie pójdziesz.
O, ale wiesz co, poczekaj, poczekaj, stań o tam, poczekaj, nie podchodź, nie podchodź.
Na 2 tygodnie pójdziesz. Na 2 tygodnie, jeśli będziesz dalej uciekać.
Dobra, dobra, nie, ja wieję, elo, elo, elo.
Jeśli będziesz dalej uciekać, na 2 tygodnie, rozumiesz? 2 tygodnie więzienia. Wiesz, ile to jest?
Abra, ale może jakoś...
Zero nagrywania odcinków, stary.
Ej, gościu, gościu, ale może jakoś się dogadamy, co nie?
No, a zależy za co.
No właśnie, no właśnie. No, jakiś fajny samochód się może chce mieć kolejny.
No, bardzo chętnie, bardzo chętnie.
No, a może trochę złota się przyda, pieniążki jakieś.
Tak, jak najbardziej się przyda.
No to ile by tak było potrzeba?
Nie wiem, no myślę tak, że z 32 zł i zapominamy o sprawie.
Dobra, dobra. No to chodź ze mną, chodź ze mną. Ja ci mogę dać, ale...
Dobra, pójdę z tobą.
Serio, trafiłem do więzienia teraz i cię serio chcesz się przekupić, czy teraz mnie chcesz oszukać po prostu, bo już nie wiem sam.
Nie, pieniążki zawsze przyjemna sprawa, nie?
Okej, okej.
Jakby wiesz, w sumie to nic mi nie zabrałeś.
No dobra. No to możemy pójść.
Koniec końców wszystko odzyskałem, tak? No.
Okej, dobra, to chodź tam na górę, tylko to tak... Nie możesz do jednego miejsca wejść, po prostu, okej? Tak możemy zrobić.
Aha.
Ja poczekam, ale poczekaj po prostu na górze, dobra?
To gdzie mam być? Tutaj?
Tutaj gdzieś możesz być, ja zaraz wrócę.
Dobra, to poczekam tutaj chwilę.
Dobra, lecimy teraz do mojego magazynu tajnego i tam będziemy mogli wziąć złoto. Abra chce 32. Ja dam mu tak, żeby w ogóle zapomniał po prostu, bo serio, tego złota tutaj mam mega dużo. Bo tu jest cały skład tego, naprawdę. To jest ta skrzynka i widzicie, to jest 5 bloków, 5 staków bloków. To wszystko jest w zasadzie ze sprzedaży samochodów samych tutaj w tej grze, więc naprawdę to jest mega, mega dużo. Ale chyba Abra się uda przekupić, chociaż żeby tak było. O, dobra, mamy 63 i jeszcze tak, tak, dajmy. Okej, cyk, cyk. W ogóle weźmiemy sobie te kilka bloków, żeby naprawić tam po prostu drzwi. I możemy teraz polecieć na górę. Okej, okej. I teraz tylko tą windą i jesteśmy już przy Abrze. O ile, że on tam nadal jest, bo nie wiem, co on w sumie robi. O. Okej, tutaj lecimy, lecimy. Jak najszybciej musimy się dostać po prostu. O. Wow, serio, myślałem, że ta winda dużo wolniej działa, ale tutaj się naprawdę szybko dopływa. Okej, elo, elo.
O, siemanko, jak tam zabawa?
No to ile tego złotka potrzeba?
No myślę, że słuchaj, jakby, wiesz, ogólnie może wytłumaczę, dlaczego chcę się dać przekupić.
Mhm. Mhm.
Tylko z tego powodu, że patrz, jesteś jedyną osobą, która tak naprawdę przez, patrz, ten serwer już jest z 2 miesiące, jakby ta wioska jest 2 miesiące i pierwszy raz w ogóle chciałeś mnie okraść.
Mhm.
Jako jedyny.
A, okej.
Cała reszta chciała mnie, więc jakby możemy zapomnieć o sprawie 32 złota i wiesz.
Okej, dobra, no to tutaj wow, w ogóle to wpadło jakoś tak, że nie mogę tego łap tutaj. Chyba starczy, co?
Ale to jest za dużo, 64 to jest prawie.
Ale no, może być tyle? Dla mnie nie ma różnicy, więc 32 chciałeś, ale tak, żeby nie było po prostu.
Ile to było? Ile to było? A ile to jest?
Że...
Bo mi się to zestakowało. Ile tutaj było tak naprawdę?
No tak ci dałem równo.
O, no właśnie jakoś tak za dużo. Jesteś pewien? Jesteś pewien?
No tak, to możesz iść, ja sobie tutaj pośpię czy coś.
Ale ale na pewno ty nie za dużo mi dałeś?
No dałem ci za dużo.
No jakby, no dobra, to ja zarobiłem w tym odcinku 64 zł, no to elo.
Dobra, elo, elo.
Ej, to mi to pasuje, to siemka.
Dobra, lol, udało nam się właśnie Abrę przekupić i w sumie nic się takiego złego nie stało, tylko kurde, trafiłem do tego więzienia i z niego również uciekłem. Lol, nie sądziłem, że uda mi się uciec, ale naprawdę dobrze, że sobie te itemki jakoś na szybko wziąłem, bo inaczej byśmy raczej nie uciekli i by się nie udało przekupić Abry, ale tak to mamy farta. W każdym bądź razie ja wam bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Ja byłem Agentix, cześć!